Na moje oko wita Was bardzo, bardzo serdecznie Bany. Uwaga, będzie skrzypieć. Gramy oczywiście w Armored Warfare, a ja prowadzę czołg Wiesel jeden, czyli siódmy lekki czołg rozpoznania, pewnie taktycznego. Załaduję od razu haeki. Wygląda on mniej więcej tak, a my jesteśmy na upiornym polu. Uuu, powiało grozą i to grubo. Generalnie ten czołg jest szybki, zwinny, mężny, prężny i niesamowicie jeb duży. Nie no, oczywiście żartuję, jest malusi. Malusi i kochany, tak bym się o nim wyraził. Na forum czytałem opinię, że jest O P. A my sobie to sprawdzimy. No jest bardzo przyjemny taki. Niemcy chyba lubią budować takie pokraki trochę. Jak ta. Ja oczywiście, mimo że jestem czołgiem wsparcia, to nie ma sensu, żebym się pchał do przodu. Ale ładnie tam rozświetlają. Flara. Dobra, niech trochę wyjadą. Zwiążą się walką, to ja zacznę działać, bo wcześniej no nie ma sensu. On mi się już za górkę schowa, zanim tam hajek doleci, to jest coś, jest. Ja bym powiedział, że to... No tak, bo jeszcze nie mam załadowanych hajeków, teraz się ładują, nie wiem co poszło nie tak. Gdyby one przebijały tak dobrze, leciały tak szybko, gdyby hajki leciały tak szybko jak apeki, to by było naprawdę fajnie. Uuu, ale przytulił za sześćset trzy, ale nasz też. No wychyl się, misiu. Chodź, będziesz w telewizji. Tu nie ma sensu strzelać. Jak na razie nie jestem wykryty, to bardzo dobrze. No tylko widzi, że lecą pociski. Ja nie mam żadnych rakiet, bym tutaj załadował i mu wytłumaczył, dlaczego źle robi. Kurczę, jak tak będę stał, to bitwa będzie przegrana. Znaczy nie twierdzę, że tylko jestem w stanie wygrać tą bitwę. Trochę ich powkurzamy. A, już poszedł blindzik. Niewierny. Ja tu nową religię wprowadzę. Religia nie strzelaj do banego. Kurde. dwa zero to albo szybko przepychamy flankę. A co ty, blindy, strzelasz? Bohaterów? Prądem? No kurde, ruszcie się, morony. Tak to nic z tego nie będzie. Ja zaraz zobaczę, czy nie jestem gdzieś na drugiej flance potrzebny. Jest, za sześć. No ale to dzięki temu jest dobra. Wkleili mu, może w końcu chłopcy przepchają, ja bym wtedy uderzył. Ty na pewno masz pomysł, żeby zarąbiście mnie oflankować tamtych, a ja wtedy do ciebie przemówię. Mam rację? Nie mam racji. No kurczę, nie będę wam stania pokazywał. Niestety nic.
Dobra, jestem wykryty, trzy dwa, udało się, no to teraz trochę popaziuję. Znaczy przynajmniej się postaram, bo ja nie chcę umierać. Jedziemy, jedziemy, może tu coś drapniemy. cztery trzy, no to już jest powoli... Hmm. Co się stało? Jakiś hiperlag. Nie wiem, skręcił, pojechał. Dobra, jestem wykryty. To już jest ten moment, kiedy mogę się zbliżyć, coś pokombinować, kogoś objechać. Oczywiście przeładuję sobie i będę szukał dalej celi. pięć trzy może będzie wygrana, fajnie by było. Bo nie chciałbym... Uuu, poszedł strzał z arty. Strasznie jest ciężki do sterowania ten czołg. Tak reaguje na klawisze, że yy, mało nie wypada z zakrętu. Teraz mamy dwie opcje. Albo dopadnę artylerię i ją killim, albo będzie jeszcze, jeszcze coś po drodze i dednę. Arta powinna być gdzieś tu. No ewentualnie zdąży uciec, wycofać i uciec. Ewentualnie arta już tu ucieka. Patrzcie, jak ucieka szkrabik. Jak to się mówi, o, chodź do wujka, póki mu nie zabraknie amunicji. To jest właśnie dobre wykorzystywanie takiego light tanka. Tam niestety mi pokrzyżował plany, bo w moim planie był, że on będzie stał i celował, a ja wpadnę i... No, ale udało dokończyć się dzieła. Przeładowuję, jest osiem siedem, cały czas na styku. Ale teraz ja będę frankował. U, osiem osiem flankował. No bo z kolei oni się przebili na naszą bazę, nie wiem, czy to ważne. Gość mi pisze, że jestem niewidzialny, no wiadomo. Bo jestem ten pro player. Można by mm, kapować bazę, ale... Zobaczcie, piątce już od przodu nic, nic nie robię, także ja zrobię taki plan, że ja sobie skręcę tu. On oczywiście... Ach, strzelił. Jeszcze trzy sekundy reloadu. Ale postaram się go troszkę podpaziować. Gdzie on jest? Nie wiem, czy go całego wykończę. To może być... To może być trochę głupia forma bohaterstwa. Ale ja bardziej czuję, że powinienem dobić tego, który tam ma sto siedemdziesiąt. Być może do niego nie dojadę, ale ciężko mi będzie spaziować tego gościa z tysiąc pięćset H P. U, minuta, trzeba jechać. Dobra. No to w takim razie ja kładę wszystko na jedną kartę.
Uuu, i rozbijam się. To jest chyba mig dwadzieścia pięć, osiem, pięć, nie? Tak, a raczej jego zwłoki. Ja kładę wszystko jedną kartę, postaram się wbić haeki, wbić na bazę, zdekapować i uciec. <laughs> Taki jest mój zacny plan. No takie, takie jest moje zadanie, tak? Przede wszystkim wbić, zrobić rozwałkę, uciec, no bo to... Aha, my już nie kapujemy. To bosko. Dobra, kupiłem naszym trochę czasu. Ten leopard jest w zasadzie do dokończenia. To samo tamten, ale jaja. Mm. Z przykrością informujemy, że wasz syn zginął z powodu własnej głupoty. No ale trudno. Mniej więcej widzicie, może nie pokazałem tutaj mega giga skilla, ale właśnie to jest taki, tak należy grać tym czołgiem. Na początku spokojnie, udajemy, że nas tu nie ma, pan tu nie stał, nie, nie stałem, haeki, we wszystko, a potem możemy objeżdżać, kombinować. A ja pójdę tak, dobra, zdekapowali, mogłem ich wykończyć. Nie wiedziałem, że mają tak mało H P. Gdybym od razu wiedział, to bym od razu ich spaziował. A tak to niestety tylko jeden frag. No ale i tak uważam, że jest całkiem, całkiem okej. Szczególnie, że ta mapa jest wybitnie trudna dla takich pojazdów, bo tutaj tak, na linii B mamy jeden przejazd, na którym się wszyscy tłuką, na linii I mamy drugi przejazd, na którym się tłuką. Wyjazd na środek na początku to jest w ogóle już śmierć w butach, tak? Nie ma gadki, ponieważ yy, za dużo się tam dzieje, tak? Od lewej, od prawej dostajemy. Także gdzieś tam spokojnie musimy sobie yy, przeczekać. I w momencie, jak już uda się, yy, gość robi dokładnie to, co ja. Na początku to strzelałem do każdej beczki, którą miałem. Mi się tak wybuchy podobają. Jest jeszcze na tych gorących piaskach, czy tam na rurociągach, jak strzelimy w jakąś instalację, gdzie jest ropa, to bucha płomień do góry i po prostu jest... Hmm, chyba sobie zrobię tego zdjęcie i oprawię w ramkę, tak mi się podoba, taką animowaną, jak w Kauflandzie? Nie, to chyba w Realu było. No dobra, zobaczmy, bo tam wynik chyba nie będzie jakiś cudowny. No nie, i tak jest całkiem nieźle, tysiąc osiemset damage. Ja już tym tankiem sześć i pół tysiąca na którejś mapie zrobiłem mi sześć fragów. Jak mi się uda coś takiego powtórzyć, to oczywiście wam wrzucę. No ale mój dekap był najważniejszy. Zobaczmy na dane pojazdu, bo jest naprawdę ciekawą propozycją dla ludzi, którzy lubią fantanki. siedemdziesiąt trzy uszkodzeń średnich przy stu pięćdziesięciu sześciu średnich penetracji. No to tak naprawdę od czasu do czasu przebijemy Abramsa, Leoparda dwa A pięć od boku. Od tyłu też potrafi zdingać, także niby mamy siedem tysięcy sto piętnaście damage'u na minutę, ale tak naprawdę dużo z tego zdinga.
Punkty życia tysiąc dwieście czterdzieści jeden. Pancerz to osiem milimetrów na całości. A jak wam powiem o pancerzu wieży, to padniecie sześć milimetrów. Także jest grubo. Um, Ok, modyfikator wieży nieistotny. Prędkość maksymalna osiemdziesiąt trzy, ale co ciekawe od zera do trzydziestu dwóch rozpędza się w dwie sekundy i trzy setne. Wizję ma czterysta czterdzieści, czyli zasięg widzenia. Niezłe kąty odchylenia armaty, minus dziesięć, minus piętnaście stopni, siedemdziesiąt jeden, czterdzieści stopni obrotu na sekundę, także ta wieża naprawdę szybko się, nie wiem czy te zębatki tam się nie, nie powyłamują. Czas celowania trzy osiem. Jest naprawdę świetnym, świetnym fantankiem. Zobaczmy na ulepszenia, bo tutaj też się dzieje. No jest co robić, tak? Ja to oddalę, bo mamy pierwsze działko, pierwsze apeki. Yy... A ja wyrzutni nie mam, ale ze mnie jest moron. Yy... Mamy drugie działko, no i yy, tutaj mamy rakiety i yy, dwa rodzaje pocisków i trzecie działko, które ma po dwa rodzaje pocisków, oczywiście sloty z mobilnością, z wyposażeniem, nowy silnik, celownik, plus zestaw rozpoznania, tak jak mówiłem, typowy, typowy scout. Także gra się bardzo dobrze, polecam ten czołg. Ja mam nadzieję, że go... Ej, ale ja nie chcę tylko rakiet. Nie, to był głupi pomysł. Wolę jednak to działko, czyli okazuje się, że można albo rakiety zamontować, albo działka. Ja wolę działka, bo ja nie lubię takiego statycznego sposobu gry, że kampię w krzakach i, i się czaję. Ja lubię wpaść, pozamiatać i wypaść. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. To bardzo motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.